Cześć, witajcie moi drodzy. Jak już wiecie po tytule, przychodzę dzisiaj z denkiem pielęgnacyjnym. Mam taką nie za dużą tutę i nie przedłużając, zobaczmy, co tutaj <laughs> mamy. Pierwsza rzecz to pasta do zębów Colgate Natural Extract z węglem. I po raz kolejny jej nie polecam. Ja zawsze się zastrzegam, że już więcej nie kupię, ale jakoś nie było mojej i wzięłam inną. No i znowu szału nie ma ogólnie. Wolę Colgate e, tą tańszą. Pewnie tutaj też gdzieś będzie za chwilę. E, też z węglem. Także śmiało tamtą polecam. Tej niekoniecznie. Kolejna rzecz, którą uwielbiam, to żel z Avon Senses e, z mlekiem kokosowym i maliną. Cudowny, taki otulający, mięciutki, jogurtowo-malinowy zapach. Formuła kremowa, więc jeżeli takie lubicie, jeżeli nie, no to tutaj zaznaczam. Bardzo, bardzo przyjemne i pod wpływem kontaktu z wodą zamienia się w taką delikatną piankę, taki mus, że naprawdę kąpiel tym produktem jest bardzo przyjemna. Polecam z całego serca. Kolejna rzecz to mydełko Isana Med do mycia pędzli akurat. Ale że dopiero co było denko makijażowe, więc wrzuciłam tutaj, żeby tam nie, nie dorzucać. Bardzo fajnie się sprawdza do domywania pędzli i gąbek. Kolejna rzecz, Eniu płatki z kwasem glikolowym dziesięcioprocentowym. Takie coś. Powiem Wam, że poprzednie opakowania były y, mocniejsze. Oni coś zmienili w składzie w tym produkcie. Przedtem był chyba jeszcze kwas salicylowy i coś jeszcze. Teraz jest tylko glikolo, glikolowy, kwas glikolowy. I one już nie są tak dobre, jak były kiedyś. Kiedyś to po prostu po jednym użyciu wypryski znikały, robiła się gładsza cera i w ogóle fajnie, naprawdę fajnie działało. Teraz no niestety chyba nie kupię więcej. Kolejna rzecz, w zasadzie opakowanie po kolejnej rzeczy. To są takie nożyki jednorazowe z Be Beauty, for, for Beauty z Rossmanna. Tu są dwie sztuki zawsze. Ja używam tego do brwi, do podgalania brwi. Mam dosyć jasne włosy i one odrastają, no może nie, że, że rzadko, ale po prostu ich specjalnie nie widać. Jak coś się pojawi grubszego, no to wtedy dziabnę pensetą, ale ogólnie to robię właśnie tymi nożykami. Szybko, wygodnie i bezboleśnie. Kolejna rzecz to żel dla dzieci truskawkowy z Love Nature z Oriflame.
I słuchajcie, ten produkt jest taki specyficzny. Ma fajny zapach, ale konsystencja jest taka bardzo śliska. Jeżeli już się namydlimy cali i potem chcemy to zmyć, to najpierw musimy zmyć taką śliską warstwę. To jest dosyć dziwny żel, nie, nie? I podobnie jest z jabłkowym, taki sam, tylko jabłkowy. No nie spotkałam się jeszcze z czymś takim, żeby tak mocno jakby przyczepiał się do skóry sam żel, że będzie go ciężko zmyć. No z jednej strony dobrze, bo na pewno dokładniej będzie doszorowany, ale czy to fajnie, czy to dobrze dla skóry naszej? No nie wiem. Ogólnie zapach fajny, nic nie uczuliło, więc... Nivea Citrus Fresh to są jedne z tych, które się w miarę sprawdzają, ale mam swoje dwa ulubione i na razie myślę, że nie wrócę do tego typu antyperspirantów. Ma bardzo fajny, orzeźwiający zapach, no i tak w miarę się sprawdzał. Kolejna rzecz, o której mówiłam już Wam w którymś vlogu, kiedy opowiadałam o tym, jak, jak dostałam uczulenie. Mianowicie Nacomi, serum z niacynamidem. To jest punktowe teoretycznie serum, no ale ja miałam większe zmiany, to używałam na większe partie twarzy, no i źle się to skończyło. Dostałam mega uczulenia od tego produktu, nie wiem, na co jestem uczulona. W każdym razie tu przestrzegam, ja mam niezużyte opakowanie i no, leci do kosza, no bo nie będę nikogo starała się <laughs> wysypać. Nie, po prostu no nie, nie, nie polecam, żebyście nie ryzykowali. Może sprawdza się u kogoś dobrze, u mnie no niestety nie, wyglądałam strasznie, bardzo, bardzo źle wyglądałam, naprawdę. Kolejny produkt z Oriflame, Love Nature, olejek ze słodkich migdałów do ciała i do włosów. Bardzo fajny produkt, szybko się wchłania, ma fajny zapach. Ja używałam i do włosów, i do ciała, na suche miejsca, i do masażu, więc fajnie się sprawdza. Kolejna rzecz to, o, o, to, o tym produkcie Wam już kiedyś coś mówiłam. Go już nie ma, może i dobrze. <laughs> Żel pod prysznic z Oriflame to jest taka seria świąteczna z żurawiną. I ja od razu jak otwierałam paczkę i go wąchałam, mówiłam, że nie pachnie. No i on naprawdę nie pachnie, prawie że wcale. Ostatnio używała go córka jeszcze i powiem Wam, że jak wchodziłam po jej kąpieli do łazienki, no to było czuć delikatny, taki subtelny bardzo zapach, ale bardzo słabo pachniał. No i mało wydajny ogólnie, bo bardzo gęsty, dużo, jak przechylaliśmy butlę, to taka, taka wielka ilość wypadała. Nie, ogólnie nie, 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 nie. Jestem na nie, zdecydowanie.
Kolejny produkt z Oriflame, Love Nature, czyli olejek oczyszczający, który uratował moją skórę po tym nieszczęsnym Nacomi, po tym uczuleniu, więc ten produkt Wam jak najbardziej polecam. Mam już kilka kolejnych opakowań, więc naprawdę na jakieś zmiany skórne, na wypryski, na podrażnienia po goleniu na przykład, świetnie się sprawdza, naprawdę. Kolejna rzecz to drugi żel już z tej serii. I tutaj nie będę się może powtarzać z tym, że tutaj jest troszeczkę inny zapach, bardziej mleczny. Mamy tutaj mleko owsiane i haber. Również świetny produkt. Mgiełka do stóp, mięta i aloes. Faktycznie one coś tam dają. Może nie jest to jakieś super odświeżanie, ale na pewno dłużej się utrzymuje stopa w dobrych relacjach i się tak nie poci. Także fajny, odświeżający produkt. I tutaj mam jeszcze tak, maseczkę z Planet Spa z czarnym kawiorem, chyba, tak, do ściągania, taka peel off, nie polecam, ona moim zdaniem nie robi nic, kompletnie nic. Tyle, że mamy fajny efekt ściągania maski, jeżeli potrzebujecie czegoś takiego. I kolejna rzecz to z Clear Skin, również z Avon, Pollen Shine Control, czarna maska myjąca. To jest bardziej żel. Powiem Wam, że szału nie było z tym żelem. Buzia była wręcz nadmiernie wysuszona i nie zauważyłam efektu jakiegoś oczyszczającego zaskórników czy mniej świecenia. No nie. On w pierwszym momencie tak, wysuszył skórę, skóra była taka aż tępa i, i piszcząca wręcz, ale na dłuższą metę to się nie sprawdza. Także nawet nie wiem, czy on jest jeszcze dostępny. Jeżeli jest, no to nie polecam. Kolejna rzecz, bardzo fajny żel Senses, wiśniowy. Zapach genialny, naprawdę super i długo utrzymujący się, więc śmiało kupujcie. Kolejna rzecz również z Avon Senses, wanilia i sandalwood, drzewo sandałowe. Taki duży, siedemset pięćdziesiąt mililitrów. Co mnie wkurza w tych wielkich żelach, tylko to pompka, bo pompki są beznadziejne niestety. Bardzo mało dozują produktu i trzeba się napompować, żeby się wykąpać, krótko mówiąc. Brałam, bo były w super cenie, więc czasem trzeba się skusić na takie rzeczy. Płatki kosmetyczne Isana po raz kolejny, moje ulubione. O! <laughs> Zobaczcie. Kolejne opakowanie żel tego olejku z drzewa herbacianego. Świetny, naprawdę świetny. Mm, to jest ciekawy produkt. Pasta do zębów Elgydium na Oczyszczająca tak dogłębnie przestrzenie międzyzębowe. Teoretycznie oczywiście. Bo powiem Wam, że ja nie zauważyłam różnicy. Jest bardzo droga, to po pierwsze. Około trzydzieści złotych taka tubeczka kosztuje. Malutka, a tu jest pięćdziesiąt, trzydzieści mililitrów aż. Takie szaleństwo. Nie używam jej codziennie, tylko dwa razy w tygodniu, ale ja po niej miałam wrażenie, że muszę jeszcze raz umyć zęby. Ona miała właśnie czyścić te przestrzenie międzyzębowe, ale ona jest tak rzadka, wodnista, że po prostu jak wkładamy do buzi, to ona się rozpływa i ja nie wiem, nie czuję w ogóle efektu mycia zębów tą, tą pastą, więc no ja jestem na nie. I ostatni produkt już z mojej torby to serum z witaminą C, mój hit roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. E, uwielbiam, uwielbiam, zużywam w dużych ilościach i naprawdę się sprawdza. E, fajnie skórę orzeźwia, odżywia, e, nabiera blasku. Również możemy się pozbyć drobnych wyprysków ze skórników. Fajnie działa na to. Co jeszcze? No ogólnie ja, ja uwielbiam ten produkt. Skóra jest po nim obłędna, naprawdę taka promienna, słoneczna, odżywiona. Super. No, jeśli oglądaliście, <laughs> jeśli oglądaliście ulubieńców dwa tysiące dwudziestego pierwszego, to wiecie, że uwielbiam całą tą serię i Wam ją serdecznie polecam. I to na dzisiaj tyle. I powiem Wam tak. Zastanawiam się, czy w dalszym ciągu prowadzić serię DENKO. Nie cieszy się ona zbytnią popularnością i tak się cały czas zastanawiam, jak to będzie z tymi odcinkami i czy nie wprowadzić jakichś zmian kolejnych na tym kanale. Na dzisiaj to tyle. Życzę Wam dużo słoneczka. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i, i do następnego. Buziaki, cześć!